Siemanko wszystkim. Postanowiłam, że nagram Wam dzisiaj filmik z użyciem paletki retro Karoliny Zientek z Glam Shopu. Jakiś czas temu, jak byłam na szkoleniu z, u Karoliny, to jedna z dziewczyn zrobiła fajny makijaż, taki beżowo-niebieski. I od tamtej pory stwierdziłam, że muszę mieć tą paletkę. Niestety ona była wiecznie wyprzedana, wiecznie wyprzedana, aż w końcu udało mi się ją kupić. Nie mogłam nigdzie znaleźć w innych paletkach właściwie tego niebieskiego odcienia Tiffany Blue, który jest niezbędny do tego makijażu. E, Także co, zabieramy się do roboty. Aha, na sobie mam już, w sensie mam umalowaną już twarz. Chciałam Wam pokazać, że jako pielęgnację użyłam serum marki Handa Labo. Bardzo Wam polecam produkty tej firmy. Aha, i Ewa, dziękuję. Jeśli to oglądasz, to dziękuję Ci bardzo za, za ten produkt. Naprawdę jest mega i bardzo, bardzo miłe to było z Twojej strony. Co jeszcze użyłam wcześniej? Aha, jeszcze przed tym użyłam hydrolat różany marki Beauty Marrakech, także na razie to testuję, zobaczymy, jak się sprawdzi. Na moje czoło łuszczycowe użyłam krem Mediderm. Na resztę twarzy krem z Ziai. Co do podkładu, to nadal jestem wier- wierna podkładowi marki Golden Rose Total Cover z korektorem. Ma on fajne krycie i naprawdę jak ktoś ma dużo, że tak powiem, nieprzyjaciół na twarzy, to idealnie się sprawdzi do tych celów. Jako korektor pod oczy użyłam Maybelline Anti-Aging. Jest bardzo fajny, bo jest leciutki. Jeśli ktoś nie ma dużych tutaj zacienień pod oczami, to sprawdzi się idealnie. Dla osób starszych, gdzie tutaj te zmarszczki są pod oczami, też jest fajny, bo ich nie podkreśla. Także bardzo go lubię używać, bo jest leciutki, ale kryjący przy tym. Jeśli chodzi o zakrycie niedoskonałości, to mój ideał, bez którego nie jestem w stanie funkcjonować, to korektor marki Collection, znany już na YouTubie i naprawdę podpisuję się pod nim, jest niesamowity, punktowo, troszkę poczekać, aż, aż on, że tak powiem, wyschnie, wklepać i idealnie kryje, co ma kryć. Całość wzięłam, pokryłam pudrem Laura Mercier, też znanym już i właściwie powiem Wam, że jest warty swojej ceny, także jak macie możliwość, to śmiało kupujcie. Czasami też używam już troszkę mam zdezolowane opakowanie pudru Too Faced, Coca, Cocoa Powder, też jest super. Jako bronzer użyłam mojego ulubieńca z Bell. Mam też ten nowy z Bell i ten poprzedni, także wszystkie są bardzo fajne, także mogę Wam polecić, kupujcie. Róż z N Y Xa już trochę też starte opakowanie, odcień Dusty Rose, taki brudny róż.
I jako rozświetlacz też mój ulubieniec, daje mega rozświetlenie My Secret Face Illuminator. No i co? No i zaczynamy do dzieła. Także tak, zbliżę tutaj sobie pędzle. No i chodź tu, gdzież ty jesteś? Pędzlu, gdzie się wszystkie... Aha, tutaj mam pędzelek, więc na początek użyję sobie tutaj nad łukiem brwiowym cienia Merlin. W razie, że gdybym przyszalała tam, że tak powiem, z innym ciemniejszym cieniem, to sobie tutaj, że tak powiem, zagruntuję, żebym tam nie poszalała czasem. Okej. I teraz spróbujemy właśnie tego cienia, o kurczę, nie widzicie, muszę tak tutaj, cienia Debbie, tego brąziku. Właśnie się zastanawiałam, bo do końca nie pamiętam, jak ten makijaż wyglądał, czy ten niebieski był e, od wewnętrznej strony, czy od zewnętrznej, więc ryzykujemy. Jedziemy z tym brązikiem tutaj, na zewnętrzną część powieki. Jeśli chodzi o paletę, to koszt tej palety w Glam Shopie to sto dziewiętnaście złotych, ale jakość tych palet naprawdę jest mega, rozcierają się fantastycznie, jak masełko dosłownie. Dobra, i coś muszę wziąć do nałożenia tego niebieskiego, tutaj mam. Także teraz cień Audrey, ten tutaj Tiffany Blue. Troszkę się sypie, więc muszę otrzepać. Zobaczcie, jaki to jest piękny niebieski kolor, normalnie czad. Wracam do tego brąziku, tak żeby zatrzeć tutaj granicę między tymi dwoma cieniami, żeby było płynne przejście. Mm-mm. Dół machniemy sobie podobnie, czyli na dół też ten brązik.
I na początku powiem Wam, że obawiałam się kupować tą paletę. Znaczy może nie obawiałam, ale no mówię, kurczę, takie zestawienie kolorystyczne, niezbyt codzienne i nie byłam do końca pewna, czy chcę tą paletkę, bo są tutaj dwa kolory różowe. No ja tak w różach średnio się czuję, ale ten fiolecik tutaj, ten zielony, niebieski, także stwierdziłam, że kurczę, zresztą dla tego niebieskiego warto kupić to było tą paletkę, naprawdę. Tutaj przydałby mi się jeszcze jakiś kolorek. No chyba, że też użyję tego niebieskiego, ale nie wiem, czy to nie będzie... Wow, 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 wow. Ależ mocny pigment. Kurde, to z tym brązem tak nie było. Dobra. Do rozświetlenia wewnętrznego kącika użyjemy cienia. On będzie chyba lepiej na mokro. Ten Vivien. Spryskamy pędzel. No i właśnie, robią mi się tylko takie same drobinki. Spróbujmy jeszcze tego złota. Myślę, że ten Vivien byłby najlepiej nakładany palcem albo innym pędzelkiem. Jeszcze może spróbujemy. Weźmiemy jeszcze sobie rozświetlacza z My Secret, żeby tutaj rozświetlić pod łukiem brwiowym. Tak to na razie wygląda. I postaram się zrobić kreseczkę eyelinerem, brwi, rzęsy, drugie oko dokończę i zaraz do Was wracam.
I voilà, tak prezentuje się skończony makijaż. Już się do Was zbliżam, żebyście mogli zobaczyć makijaż oczu. No niesamowicie podoba mi się to połączenie kolorystyczne. Mam nadzieję, że Wam także i że spróbujecie wykonać taki makijaż u siebie. Czy wyszłam tak w ciągu dnia? Myślę, że tak, jak najbardziej i zaraz na pewno e, wyjdę na światło dzienne w tym makijażu. E, Co do paletki, bardzo fajnie mi się pracowało tymi cieniami. Co prawda miałam wcześniej już możliwość korzystania z tych cieni, e, ponieważ miałam kalendarz e, adwentowy. I dalej potwierdzam, że naprawdę są to super jakości cienie. Także naprawdę dziewczyny, zachęcam Was do kupna produktów z Glam Shopu, tej paletki zwłaszcza, jest niesamowita. Aha, i co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Jeśli chodzi o włosy, użyłam dzisiaj sprayu takiego z Lidla z solą morską, który ma za zadanie nam takich nadać beach waves, czyli takich włosów jak po wyjściu z morza i dopiero co przeschniętych. Czy jest fajny? Myślę, że całkiem sobie dobrze radzi, aczkolwiek ten z firmy Aussie czy z Bumble and Bumble myślę, że są ciutkę lepsze, ale tak, ten z Aussie wycofali, a ten Bumble and Bumble kosztuje fortunę, więc no cóż, kto, kto co woli, kogo na co stać, że tak powiem, ale będę go testowała dalej. Co prawda teraz nie mam jakoś tam mocno pocieniowanych tych włosów, więc też nie widać mega tego efektu. Zobaczymy, jak to sprawdzi się na dłuższą metę. Aha, no i chciałam Wam podkreślić, że nie jestem makijażystką, także makijaż robię czysto, że tak powiem, hobbystycznie, uczę się sama z filmików, no i miałam dwa razy być okazję na kursach makijażu, planuję dalej poszerzać swoją wiedzę, ale mam nadzieję, że to, co dzisiaj mi wyszło na tej twarzy, Wam się podoba i, i tyle właściwie. Zapraszam Was do następnego filmiku. W następnym filmiku będzie także makijaż wykonany paletą, ale paletą Zuzi z kanału La Makeup e Bella, paletką Bohema, także czekajcie, zobaczycie, co wyczaruję tym razem. Pozdrawiam Was cieplutko.